Propozycja, uważam, jest propozycją bardzo dobrą, dlatego że polityka to jest sztuka możliwości i jeśli chodzi o ten obszar sądownictwa, to w zasadzie ona jak gdyby wymusza na większości parlamentarnej, ale również na opozycji, czy stwarza może możliwość, nie tyle wymusza, może stwarza możliwość, daje taką możliwość pewnego konsensusu, pewnego porozumienia, daje szansę również opozycji udziału w tym procesie naprawy sądownictwa. Opozycja z tego generalnie nie skorzystała. Natomiast wydaje mi się, że jest to bardzo dobry, bardzo dobry pomysł i w zasadzie no, trochę dziwię się, nie podzielam absolutnie tych opinii, które pojawiły się także w środowisku publicystów na przykład popierających Prawo i Sprawiedliwość, że jest to bardzo złe działanie, że jest to tak naprawdę coś, co uniemożliwi wręcz przeprowadzenie tej reformy. Otóż prezydent Duda wyszedł zresztą z bardzo słusznego założenia. On wygrał wybory, ma mandat, przede wszystkim to prezydent ma, tak, ponad 8,5 milionów osób, tak, głosów, ale również przecież ponad 3 miliony głosowało na Pawła Kukiza, czyli ten elektorat, powiedziałbym też, no elektorat raczej powiedziałbym prawicowy generalnie, proobywatelski, propaństwowy i tego też nie można absolutnie lekceważyć.
8 ponad milionów osób poparło prezydenta. 8,5 miliona.
Także ten kierunek był bardzo dobry. No i teraz jest bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ pan prezydent powiedział, że nie podpisze ustawy o nowelizacji o Sądzie Najwyższym, jeśli Sejm nie przyjmie.
Już dzisiaj Sejm przyjął tę propozycję pana prezydenta, więc jest teraz pytanie, co zrobi dalej pan prezydent. No, w tej chwili trwa w Warszawie przed Pałacem Prezydenckim na Krakowskim Przedmieściu manifestacja opozycji, zwolenników opozycji. No, jest dość dużo osób, które tam protestują, praktycznie całe krakowskie Przedmieście jest wypełnione. No i ci uczestnicy domagają się trzy razy weto, trzy razy weto, czyli wszystkie trzy ustawy dotyczące zmian w sądownictwie, czyli ustawa o KRS-ie, ustawa o ustroju sądów i ustawa o Sądzie Najwyższym powinna, zdaniem uczestników tych manifestacji, powinny być te ustawy.